Przypowieść o dwóch szkatułkach. Była sobie kiedyś dziewczyna, której uroda przyciągała wzrok wszystkich. O jej rękę starało się dwóch mężczyzn. Jeden był bogatym kupcem, którego statki przywoziły towary z całego świata. Drugi był biednym artystą, którego jedynym bogactwem był pędzel i płótno. Kupiec przyniósł dziewczynie złotą szkatułkę, wysadzaną drogocennymi kamieniami. Oto, powiedział, są w niej skarby, które zapewnią ci beztroskie życie. Nigdy więcej nie będziesz musiała się o nic martwić. Artysta zaś podał jej prostą, drewnianą szkatułkę, gładko wypolerowaną, ale bez żadnych ozdób. Nie mam nic oprócz tego, rzekł, ale to, co jest w środku, możemy pielęgnować i rozwijać razem. Dziewczyna ku zdziwieniu tłumu wybrała drewnianą szkatułkę. Kiedy ją otworzyła, zobaczyła w środku jedno, jedyne nasionko. Kupiec roześmiał się i odszedł, a dziewczyna i artysta zasadzili to nasionko w ziemi. Wyrosło z niego ogromne drzewo, które dawało cień w upale, soczyste owoce w głodzie i stało się domem dla ich dzieci. Złoto kupca pozostało zaś martwym ciężarem w jego skrzyniach, nie przynosząc ani ciepła, ani radości. Prawdziwe bogactwo to nie to, co posiadasz, ale to, co możesz stworzyć i rozwijać razem z kimś. Natychmiastowa korzyść i gotowe dobra często ustępują potencjałowi, który wymaga czasu, wiary i wspólnego wysiłku.